Siemaneczko, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. A w dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu, znowu na M P. Dzisiaj Przemek, Przemek nie ten co zwykle, tylko drugi inny. A dzisiaj, słuchajcie moi drodzy, jest całkowicie inny odcinek, gdyż zobaczcie w sumie sami zobaczycie, dzisiaj na początku startujemy z gnojowicą oraz talerzowaniem e, poplonu, tak to mogę nazwać, że to jest poplon nasz. E, Przemek wziął się już od razu za rozlewanie, gdyż mu to w sumie mówiłem, żeby to robił, a ja się biorę za talerzowanie naszym case'em Pumą, case'em Pumą czy... nie, przepraszam, no tak, case Puma dwieście czterdzieści C V X, słuchajcie, to jest traktor, który zastąpił New Hollanda T pięć. On tam miał chyba sto coś chyba koni. Moi drodzy, to jest właśnie następca New Hollanda. Już po prostu, jak, bo w sumie też może dowie, możecie się dowiedzieć z tamtego odcinka, yy, dlaczego w sumie są nowe ciągniki i to wszystko. I dlaczego nie ma właśnie ani, ani Valtry, ani New Hollanda. To wszystko, słuchajcie, wszystko dowiecie się w tamtym odcinku, co był nagrywany dużo, dużo wcześniej. I, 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 i dowiecie się, na pewno dużo informacji jest w tamtym odcinku powiedziane, a dzisiaj robota, idziemy dalej, ciągle, ciągle robić i musimy ciągle, słuchajcie, robić, gdyż po prostu e, pieniądze, jak widać, są, jest czterysta dziesięć tysięcy, moi drodzy, są pieniążki, inwestycje na pewno jakieś będą. Nowe pole, pole numer szesnaście, i no pole numer dwadzieścia trzy, to są nowe pola zakupione niedawno i po prostu mm, na dzisiejszym odcinku planuję jeszcze kupić pole numer, yy, słuchajcie, pole numer mm, t, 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 dwadzieścia cztery i tam są ziemniaki i będziemy jeszcze dzisiaj kopać ziemniaki. Najprawdopodobniej, gdyż to nie będzie taki odcinek, taki jak zwykły, tylko słuchajcie moi drodzy, to będzie dużo, dużo dłuższy odcinek podzielony na dwa lub na trzy. Zobaczymy, jak nam to zejdzie wszystko ogarnąć, nagrać, jak to wszystko po prostu wyjdzie. Yy, Tak, no to pole załatwimy. Zaraz będzie prawie skończone. Bo w sumie tu już widać, że mamy całkiem solidną talerzówkę, także bardzo szybko nam to idzie. Yy, zaraz yy, będzie, wypożyczymy kombajn yy, do, bu, do buraka, do ziemniaka Grim. Yy, Grima wypożyczymy, bo po prostu nie będę kupywał, gdyż jeszcze muszę zainwestować yy, w kupno pola. Yy, dobra. I tak, dajemy P, yy, zbiór ziemniaka. Dajemy to, dajemy, moi drodzy, wypożycz i słuchajcie, już jest Grim yy, w, yy, yy, w sklepie yy, i już musimy powiedzieć yy, po kombajn i, i w sumie on powinien już zobaczyć, powinien Przemek zaraz pewnie pojedzie po kombajn. Ja jeszcze yy, kupię pole za chwilę. W sumie jak on już jedzie, to ja prawie skoczę sobie i kupimy te pole i... Bo tu są na tym polu właśnie ziemniaki i szkoda mi ich naprawdę yy, orać, gdyż są urośnięte. I słuchajcie, to my w tym czasie właśnie pójdziemy, kupimy te pole yy, i, i będziemy mieć już coraz więcej pól, bo ogólnie już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ogólnie już mamy pól, teraz będzie już osiem pól kupionych. Tylko po prostu musimy iść i park maszynowy jest naprawdę bardzo, bardzo rozwinięty i po prostu park rozwini- maszyn rozwinięty, więc yy, i pola też, pól musi być też bardzo dużo. Na razie nie startuję w jakieś strasznie wielkie, hektarowe, wielkie, tylko takie powolutku, malutkie, fajne pola, siedemdziesiąt osiem tysięcy i jest kupione już nasze pole, mamy tak bardzo fajnie, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, szesnaście, piętnaście, czternaście, dwanaście, osiemnaście oraz dwadzieścia siedem. Słuchajcie, to są nasze pola, które zostały już kupione. O, jeszcze osiemnaście, przepraszam, zapomniałbym o osiemnastce. I na pewno następnymi celami jest dwadzieścia dwa i może... Mm, no w sumie tak, dwadzieścia dwa jest najbardziej takim, można powiedzieć, moim celem następnym. Yy, I pole numer dwadzieścia osiem, tam jest koło krów i najprawdopodobniej one będzie, te pole dwadzieścia osiem będzie połączone z dwadzieścia siedem i tam będzie jedna duża trawa dla krów. Bo w sumie to tyle tam będzie, bo tam jak zobaczycie w sumie sobie, sobie na mapkę, gdyż wam ja teraz w sumie nie będę wam tego pokazywał, albo zobaczycie w sumie też na odcinku, bo na pewno to będziemy robić na odcinku, gdyż innej opcji w sumie nie ma. Będziemy po prostu, połączymy te dwa pola, gdyż one są blisko siebie i po prostu przejedziemy przez tą drogę, zaoramy tą drogę i kupimy i będzie wszystko fajnie. dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem będzie połączone i tam wszystko będzie obsiane trawą, gdyż dwadzieścia siedem mam obsiane trawą idealnie dla krów, więc bez niczego do, wezmę, za, połączę te dwa pola i po prostu będzie to, że no jedno duże pole i po prostu yy, co? Po prostu będzie już większe i szybciej nam będzie, powiedzmy, nie będę musiał dwóch osobnych y, pól kosić, tylko po prostu jedno wielkie będziemy mieć do koszenia i też to na pewno dwa razy szybciej nam to wszystko pójdzie, sprawniej na pewno yy, i, i zobaczymy to wszystko. Za chwilę jak on przyjedzie Grimem yy, na pole numer dwadzieścia cztery i będzie kopał ziemniaki, my od, pojedziemy case'em, odstawimy talerzówkę, yy, przyjedziemy Fendtem albo Steyrem z przyczepą tam na pole, a ja wezmę sobie pewnie znowu case'a i wezmę małego grubera yy, i będę czekał, aż trochę przejedzie i my to od razu będziemy to wszystko gruberować. Już mu napiszę, że yy, ziemniaki pole n u m e, to jest tam dwa, yy, kurczę, dwadzieścia cztery K O P Z K pole N U M R dwadzieścia cztery. I on będzie już nam prawie kopał ziemniaki, a i my prawie to skończymy tutaj te pole talerzować. Yy, te pole skończymy talerzować, odstawimy talerzówkę, odstawimy case'a, nawet tu przejedziemy na wprost, nie będziemy się bawić yy, naokoło ani nic, przejedziemy tutaj, odstawimy talerzówkę, schowamy ją do wiaty, yy, weźmiemy, powiedzmy, może, to czy case'a akurat, może zobaczymy, może case'a weźmiemy Pumę yy, do Grubera, albo, to w sumie tak, bo w sumie on wysz-, pój-, przyszedł z, bo muszę gdzieś jechać, to spokojnie, spokojnie. Yy, To piętnaście minut, jest godzina czterdzieści za świat. Spokojnie zdążymy. Nie wiem, słuchajcie, B, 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 nie wiem, czy to jest dobrze, zdążymy, bo po prostu e, e, nie mogę nacisnąć e, Alt i Z, gdyż po prostu mi się przestanie nagrywać, a ja tego bardzo, bardzo bym nie chciał i po prostu e, dojechał, dojechał, już będzie kopał. Już po prostu nie chcę przerwać, żebyście tego mieli wszystko ładnie, płynnie, dlatego właśnie, słuchajcie, jak będą jakieś błędy, sorry, sorry, naprawdę sorry, bo po prostu yy, nie wiem.
Mm, po prostu jak mówię, jak nacisnę Alt i Z, to mi się przestanie nagrywać, bo to wiecie, Nvidia to takie właśnie czary ma, że ma e, e, Alt, nie, czy Alt i Z to nie, bo Alt i F dziewięć to mi się przestanie nagrywać, ale jak włączę Alt i Z, to mi się włączy całe menu yy, Nvidii i to wszystko. Nie chcę wam, żeby wam w sumie tego pokazywać, ani nic, żeby wam to nie przeszkadzało w oglądaniu. A prawie właśnie będziemy się bawić w b, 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 kopanie ziemniaków teraz w sumie, bo ja... No tak, ja, ja, będę, ja będę jechał za chwilę po przyczepę, albo nie będziemy jechać na przyczepę, nie będziemy wysypywać na przyczepę, tylko będziemy wysypywać na pryzmy, ale w sumie nie będziemy sypać na pryzmy, gdyż ja chcę gruberować to zaraz, dlatego nie będziemy to wysypywać na pryzmy, tylko będziemy to prost na przyczepę będziemy sypać. Przejdziemy sobie tutaj przez tory. Nie jechał akurat elegancko pociąg, więc jedziemy tu na farmę, pyk, ciach, ciach. W sumie nie wiem, co Przemek robi, na razie stoi, ale myślę, że się już weźmie do roboty. Tu widzę, dostawił, odstawił beczkowóz, dobra, spoko. Ja też w sumie tu odstawię talerzówkę, gdyż po prostu nie chce mi się na razie się bawić i chować jej. Jedziemy, bierzemy przyczepę. I tu jak widać, o, Manitou stoi, Fendt stoi, Steyr stoi, Massey Ferguson stoi, wszystkie moje ciągniki tutaj stoją, więc jedziemy. Jedziemy i bierzemy, będziemy tutaj w sumie sypać na... Nie włączymy kogutów, bo będzie Przemka cięło, więc na razie nie. Jedziemy z Joskinką i będziemy wysypywać. Ogólnie, jak mówiłem właśnie, zaczęliśmy nagrywać w pół do. Jest czterdzieści dwa, to już jest dwanaście minut nagrywania, plus jego piętnaście, no to z, tak myślę, że spokojnie zdążymy. Tu w sumie Przemek stoi cały czas, nie wiem, czy go coś się stało, nie, dobra, już kopię. To niech jedzie. Co się stało? Pokaż. Wyjdź. Opuśćmy. A magia, powiem wam, magia. Ja również nie mogę zbierać. Eee, coś jest nie halo, czy co? Kurczę. Opuść pojazd, wyładuj na miejsce, zatrudnij pracownika. A damy H. Pracownik też nie może zbierać. Mm. Coś się zepsuło, powiem wam.
Nie da się. To co? Hmm. Co tu by zrobić teraz? Hmm. Zobaczmy, przelecimy tu. To co? Hmm. Bierzemy chyba... Oramy to. Tak, kombajn dobry, bo to był... A jeszcze w sumie sprawdzę. Tak, do ziemniaków. Tak, to jest kupiony do ziemniaków. Yy, w ogóle, a propos de facto mam pługi. Choć pług jeden. Jest, jest Amazonka. To lecimy po Amazonkę.